No witam Cię kolego, z tej strony sześćdziesiąt osiem kilo whisky zero osiemdziesiąt cztery, Irlandia Północna.
A witam, z tej strony Mike Bravo zero sześćdziesiąt jeden, operator Mietek z Zielonej Góry. A ładnie się tu odbieram. Czwóreczka, modulacja pięć, bardzo ładnie to wszystko idzie, czysto.
No kolego, mi tutaj dochodzisz między pięć a siedem, między pięć a siedem, modulacja na piąteczkę.
Fajno, ty z mobilka nadajesz?
Nie kolego, ja, ja tu z Lincolna nadaję, antena to jest pięć ósmych, sirio Gain Master jakieś sześć metrów nad ziemią i tylko dziesięć watów z radia wychodzi z tego powodu, że mam uszkodzoną końcówkę mocy.
No ja nadaję ze stacji bazowej, antena Futura, radio Uniden przeróbkowany, taki moc dwadzieścia wat, także to tak mniej więcej z mojej strony. No antena krzywa, <laughs> no wymaga remontu trochę, teraz będzie pogoda, to sobie. Jak tam sytuacja? U nas dwadzieścia stopni temperatura, słoneczko, także kurde przedwiośnie mamy. U was jak tam wygląda?
No u nas tylko to słońce by się zgadzało, temperatura nie mam pojęcia, bo jeszcze nie wychodziłem na zewnątrz, no podejrzewam, że będzie z jakieś sześć siedem stopni.
No i tak trzymać. Dobra, wszystkiego dobrego, siedem trzy. Z mojej stacji, ode mnie również, także do następnej łączności usłyszymy się zapewne, bo zaczynają się takie troszkę otwierać pewne, pewne rejony, propagacja tak jakoś się kiwa jeszcze, no. Także wszystkiego dobrego na dziś i do usłyszenia. Może jutro zobaczymy, jakie warunki będą.
No dziękuję kolego, jeszcze tutaj kręcę filmik na YouTube'a, także za twoim pozwoleniem, jeżeli mógłbym wrzucić ten filmik, to byś się usłyszał, usłyszał na YouTubie, oczywiście szukać pod sześćdziesiąt osiem kilo whisky zero osiemdziesiąt cztery.
No jak tego, no na razie mam problem z internetem, jak sobie tam wszystko urządzę, to <laughs> może będę się tam kontaktował. No ale prędzej się na radiu usłyszymy, ja mam dosyć ładny punkt, wysoko, ponad sto czterdzieści metrów nad poziomem morza, także zasięgi są <laughs> bardzo dobre, tylko żeby warunki sprzyjały, także łączność zawsze jest skuteczna. No Anglia, Londyn, tamte rejony, no to mi się wszystko pięknie nieraz otwiera. Jeszcze raz pozdrawiam, dziękuję za łączność, Mike Bravo zero sześćdziesiąt jeden, operator Mietek z Zielonej Góry. Do usłyszenia.
No dziękuję kolego za łączność, spokojnej soboty życzę i do usłyszenia. Na częstotliwości pozostaje sześćdziesiąt osiem kilo whisky zero osiemdziesiąt cztery, czy są jeszcze jakieś stacje?